Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnej grze z Humble Choice w październiku. Musimy przyspieszyć, bo październik się już powoli kończy. Więc teraz na tapecie mamy Guts and Glory, czyli grę chyba, która ma być... Yy... Dobra, to jest taka dowcipna gra łącząca w sobie wyczyny kaskaderskie, wyścigi z dużą ilością gore. No cóż, prosta grafika. Chyba nic się nie wydarzy tu po drodze, mam nadzieję. No. Easy. Proszę was, to tam przełaj. Jest to gra, która... O, o właśnie. Chyba zrobiłem sobie krzywdę. Straciłem stopę, dobra. Nieważne. To gra... Strzelałem do mnie. Która ma takie dość specyficzne poczucie humoru, które nie jest dla każdego. On nie jest dla mnie, ale... Nie oceniam. Tak? Ej, nic się nie wydarzyło. Wow, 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 wow. Spokojnie. Oprócz braku stopy. Hmm. Dobrze nie do rowerem, bo już to było koniec. To nic się nie wydarzyło. Wow, wow! Dobra, nieważne. <laughs> Ej, sprzęt mi spadł cały. Dobra. Więc gra właściwie składa się z takich... E, hmm, tras. Wow. Który pokonujemy, starając się przeżyć. Akurat mi się trafiła wyjątkowo prosta trasa. Ty, ja nie wiem, jak oddać tę stopę teraz. Proszę trzymać stopę w pojeździe. Tak? Teraz nie ma obu. Mówiłem, tak? Groteskowa i dużo się gore. I krew, krew skręca z, ze stóp. Kogoś może bawić. W mordę! Nie, dobra, poszło nawet nieźle. Nie jest tak źle. Gram na padzie. Dlatego, że mam mniej przycisków i nie chciałem się szukać. Ej, wyglądało jak rampa. Rany. Ale po każdym po każdym starcie no, częściej od, od, odrastają nam stopy, więc jest spoko. Dziwne. Trafiłem na wyjątkowo, na wyjątkowo długą trasę, w której niewiele się dzieje. Będę musiał pokazać kolejną.
Łatwe. Co to jest? Jakieś kolce? Nie znam te numery, muszę się bardziej postarać. Hmm. I nawet nie dostałem żadną strzałą. Ja jestem świetny. Ja jestem, jestem progamerem w końcu, tak? Ranking. Jeszcze ranking jest. trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt te miejsce. Czyli gra w to tyle osób. No dobra. Możemy, nawet możemy wybrać sobie, kim zagramy. Zagramy panią. O. Wow, kotek przed mi się mną bawić. Hmm. Mogła tego źle skończyć, dobra. Tak czy inaczej, jeśli mam zupełnie w tej grze, to ona jest wulgarnie, wulgarna i prosta. O nienachalnym poczuciu humoru. Nieskomplikowanym. Ale jedna rzecz, która naprawdę mnie drażni, to to, że z jakichś przyczyn ta gra rozwala mi podświetlenie na myszce. I nie rozumiem dlaczego. Mam ustawione podświetlenie na myszce jednolite, a kiedy tylko odpalam tę grę, myszka zaczyna świecić się we wszystkich kolorach tęczy. Dlaczego? Bóg jeden raczy wiedzieć. Ta gra ze mną pogrywa teraz. Kiedy chcę pokazać ko-, korowy, korowy gameplay, to ona pokazuje mi jakąś prostą trasę górską. Więc relaksujące, można powiedzieć. Nie no, tak nie zachęcimy ludzi do gry. Musicie się postarać. Jakoś. No, skręt z tym. Z uderzeniem. Czy ja będę musiał zrobić cięcie, aż do momentu, w którym zacznie robić się śmiesznie? No chyba tak, no bo kurczę, to cała trasa. Proszę bardzo, skręt. Hmm. Wow! To wszystko? Nawet do mnie nie strzelaj po drodze. Hmm, dobra.
O, prawie groteskowo upadła. Dobra. Dam, dam tej grze jeszcze jedną szansę. Tę trasę skończę i zobaczę następną. Znaczy będę musiał wyciąć jakieś ciekawe momenty, bo jak na razie to nuda. Jedź po ludzku. Gdzieś tu zginąłem, tak? Chyba. Z drogi! Śledzie. Hmm. czternaście tysięcy. Awans o osiemnaście tysięcy pozycji. Nieźle. Weźmy sobie gościa na desce. O nie. Czekajcie, latająca kłoda robi, może robić ten. Hmm. Minąłem ją. Zupełnie niechcący. Kurczę, nawet w takich rzeczach gra sobie nie radzi. Come on. Miałeś jedno proste zadanie zrobić. Zrobić dziwaczną trasę, w której będzie... Nasza postać będzie często ginęła w groteskowy sposób. Z użyciem się krwi i flaków. A nawet to nie potrafi zrobić. Hmm. Tak, ale jeśli ktoś chce mieć... Yy, jeśli ktoś chce poszukać trasy, która będzie zabawna, to ma okazję, ma szansę. Ma szansę, bo może wybrać tę grę w Humble Choice w październiku. Znaczy musi się liczyć z tym, że rozwali mu się podświetlanie na myszce. Albo wiecie co, macie te gry nie wybierać, bo są inne. Ciekawsze. Tak w razie ja... Wszystko mnie mija. Ja dziękuję wszystkim za uwagę. Piły tarczowe. Tak, dziękuję wszystkim za uwagę i... No i muzyka chyba, bo... Chyba nie zrobi się już zabawnie. Więc... Muzyka. To było zabawne.